Siemanko, witajcie na zbiorniku Rogów. Tadam. Będziemy łowili dziś na feder. Jestem z przewodnikiem łódzkim Piotrkiem. Zaraz go poznacie. Piotrek już miał dwa leszcze, a ja nic. Będzie mi podpowiadał. Jest moim przewodnikiem. I to za darmo. Patrzcie. Już myśli. Były brania?
No, delikatne obcierki. Karpie to dobrze.
O, o, pa, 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 pa.
Uuu, mocno.
Mamy rybę. Ładne branie. O! Nie tak agresywnie. Pomogę ci, pomogę ci. Piotrek ma rybę. Ładna. Będę podbierał. Spokojnie. Ku... O, ale ładnie była. Ładna była duża ryba, na pewno.
No. No.
Piotrek, co czujesz?
Rozterkę. Głupotę. Mm. Kurwa no. Miałem karpia. Albo bąka ładnego.
Było, ale się zmyło. Było ładne branie. Walczymy dalej. Ja nie mam nic. Nie wiem, Piotrek coś tam dosypuje, bo ma więcej brań ode mnie w ogóle.
<laughs> Nie.
Patrzcie. I takie rzeczy. I takie. I to. Ledwo co zarzucił, już ma rybę. Jest coś tam.
Oj, ładnie.
Jest leszcz.
Trochę większy to chyba. No to nie ma. Ładny żeś facet. No taki kurwa. Na dwieście punktów.
Jest.
No, no ale...
trzy zero, już trzy ryby żeś złowił.
Ale jedną taką...
I jedna ładna się spięła.
Nie.
Powoli. O, Robson dzwoni. Robson, pozdrawiamy cię. Się spięła? W tym brzegu tak samo. Urwało mi przypon, Piotrek mi dał takie coś. Będę miał kulkę. Nie może ostrości złapać. Mam kulkę. Wkręcałem ją. Teraz będzie gruba ryba. Jest, doczekałem się ryby. Mam karpia. Mam karpia. Dobra, cofam się. O. Jest! Złowiłem k k k k k k karpia.
No nie jest duży, ale...
Pierwsza ryba i karp. Proszę zobaczyć. Proszę zobaczyć. Jaki waleczny karp. Ale nie będę karpiarzem.
Kurwa, nogi,
Jest! Złowiłem karpia.
nogi nie bolą.
Piotrek mi go podebrał. Zrobiliśmy zdjęcie i wrzuciłem go do wody. Dopiero musiałem wytrzeć śluz. I co? Ładujemy dalej zestaw. Ale nie zostanę karpiarzem, powtarzam to. Bym musiał wszystko mieć karpiowe. I fotel bym musiał zmienić na karpiowy, i wędki.
Nie musisz zmieniać żadnego fotela. Nie, nie musisz...
I samochód bym musiał w moro przemalować.
Nie. Nie musisz...
Bym musiał kupić namiot, śpiwór, jakieś rzeczy, żeby do molo przyczepić po mostu.
Nie musisz... Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. I kar... Tak, tak, tak. I karpiówki, kurwa, trzy pół L B S, nie?
Właśnie. Dobra, jedziemy dalej. Pierwsza ryba karp.
A po chuj jakiś metoda.
Uuu! Troszkę popadało i ryby stały się bardziej aktywne.
Piotrek z kolejną rybą. Mam ładną rybę?
Powoli.
Ale ja, ja mam rybę. I to będzie coś fajnego. O kurwinka. Pajak idzie.
To, to
Trzymaj, będziesz nagrywał.
mówię, tam wielkościowo to kur... rybak to dzisiaj to mi kur... Laskasz.
Piotrek z kolejną rybą. Stawiam, że to leszcz.
To był lin.
O, lin? Spięła się.
To był lin.
Spięła się rybka.
To na orzecha ten dzisiaj. <clears throat> No. Nie był duży, ale kur... zrobił... No, nie ma. Nie ma.
Ja czekam na coś dużego jak zawsze. Piotrek.
Kuźwa. Kuźwa, jego mać.
O,
Kuźwa,
patrzcie, jak tam wszystko pracuje. Akurat tam, gdzie mam zarzucone. Ho, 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 ho. Tylko trzeba czekać jeszcze na to branie. Dobra, trzymaj.
Pewnie znów karpik.
Kurwa, wędka wygięta w pół. Tu jest łowca. Łowca demonowca. A tu są, a tu są kurwa wyniki.
Uuu. No kurde, większe niż ostatnio.
Tylko, że... Tylko, że kurwa u mnie to kaplica.
Kurwa.
O, siedzi.
Muszę się tylko nie zaciągnąć. No to będzie większe niż tam.
Dasz radę podbierakiem, czy cię podebrać?
A, dam, dam. Tak, nie są. Widziałeś go? Waleczny. Kurczę, waleczny karpiszon.
No ładny.
Może jednak sobie kupię namiot karpiowy.
No.
Ale mniejszy od tamtego.
No, ale taki całkiem dobrze wybarwiony. No ładny.
Dobra, od razu go. Haczyk bezzadziorowy. Taki gigant.
No, buzi, buzi i do wody.
Nie będę go całował.
Przyprowadź mamę. No, poszedł.
Oglądałem sobie wcześniejszą scenkę na aparacie. Miałem branie i patrzcie co. Znów karpik. Jest zabawa. Pyk. I wpadł. <laughs> Nagrywam jedną ręką, a drugą holuję rybę. I Piotrek też holuje rybę.
Ale fajny jest. No.
Piotrek Malina. A ja się bawię z karpiem. <laughs> Ej, holuję swoją rybę, nagrywam tobie. <laughs> Kładę wędkę nad tym. A
Dzień dobry. O kurwa.
akurat zobacz, wyjął tą rybę, lina, a ja holuję drugą rybę i nagrywam aparatem.
O Jezus Maria, co tu się dzieje? Cześć.
Siemka.
Słuchaj, no to jest kurwa taki fachowiec.
No, w metodę się teraz bawię, no to...
Przecież Piotrek jest przewodnikiem wędkarskim. Ja nagrywam, ja nagrywam filmik i potem będzie w internecie
No to...
Nie, nie patrz się na mnie, Robson, bo ja to...
puszczony.
to, to.
I to jaka koszulka P Z W Polska.
Przewodnik.
<laughs> P Z W, P Z W Polska.
O, już jest przy brzegu. Piotrek, podbierzesz mi?
Oczywiście.
Muszę wstać.
Nie to bo to już się tak.
Cofnę się, a ty tam wiesz.
Jak to, to ja ci mogę kręcić.
Ale palisz papieroska.
No.
Spokojnie, wypal sobie. Na zdrowie niech ci pójdzie. Sorka. Bez gwałtownych ruchów, Piotrek, pamiętaj. Trenerze.
Kurwa, nie wpadł.
Mm.
Spadnę. Nie zamierzam wstać. No chodź tu, gamoń, kurwo.
Wiesz, nie chcę siłowo, bo on walczy, nie? Ja jeżdżę wszędzie. Poza Łódź, tyle kilometrów, a tutaj po prostu powinienem z Piotrkiem się umówić na łowienie.
No człowieku, bo to jest, nie ma to jak łowienie z fachowcem.
Kurwa, kurwa, w końcu mnie ktoś kurwa docenił.
Patrz. Zobacz.
No. O.
No.
Jest no kill, ale na Wigilię będzie.
Nie, nie jest zły. Nie jest zły.
No co, zobacz.
Bardzo ładny.
Dobra, wrzucamy do wody, patrzcie. No, to się nazywa karpiarstwo prawdziwe. Po dzisiejszej wyprawie muszę sobie kupić fotel karpiowy. To będzie pierwszy znak. Będę karpiarzem. Nie żartuję, nie będę. Dzień konia. Kolejny karp.
Kurwa, teraz mi będziesz brała.
Piotrek ma branie. Dobra, weź sobie zatnij.
Co tam masz, Piotrek, za luja?
Ja do tej to dzisiaj się nie mogę od nich od, odtrącić.
Kurczę, nie mogę go...
No tak. No ale kurwa biorę. No. No ten to już taki kurwa mutant.
Ja muszę dołożyć.
No chodź.
Położyć.
To duży?
No taki ładny, nie? Taki jak tamten, wiesz.
Czekaj.
Kurczę, ale tak walczy, że go nie mogę tu bliżej, nie? Widzi brzeg czy co? No dobra, Piotrek. Wow! Kur... ten będzie największy, nie? Czekaj, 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 czekaj.
No, gruby jest.
Już się wypiął.
No, tak, taki koło trójki.
Ale ładny lampasik. Ładny lampasik.
No.
Kurwa, i widzicie, zrobili no kill i kurwa takiej większości by nie było.
Właśnie. Posłuchajcie tego pana, co on tam powiedział. Zbiornik no kill, dlatego te ryby tutaj są. I kolejna ryba. A co teraz zakładasz?
Dumbbellsa o smaku cytrusów. Najlepsze to jest to, że ten przypon to już jest używany kurwa przez trzy, trzeci miesiąc. Jeszcze się do tej pory nie zjebał. Tyle w temacie.
I mam rybę kolejną. <laughs> Akurat jak tobie opowiadał, ty opowiadałeś.
O, wariat. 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 Wariat.
No karpka.
Widzę, że ten przewodnik kurwa tego. No kurwa, ja też chcę karpia.
Kurczę, nie mogę go podnieść z dołu, nie? Spokojnie, spokojnie się zmęczy. O. Dobra, Biorę sobie aparat i go scholuję. Podwójne branie znów. Piotrek ma. Ja mam tutaj. Tylko że mi nie mogę go podnieść. Nie chcę tak chamsko. Nie wiem, co tam masz za przykład. Skubaniec nie chce. Mm. Największy, co? <laughs> Kolejny karpiczek. Patrzcie, jak pięknie. Haczyk bezzadziorowy. Pyk. I już wypięty. Ładny karpiszon. dwieście siedemdziesiąt dwa siedemset trzy
dwa siedemset trzy.
trzydzieści.
No.
Dobra, i wypuszczam. <laughs>
Poszedł.
Siódmy. Ale ta sama szkoła cały czas.
No to no kurwa karpie podchodziły, ale kurwa. Na co ty łowisz? <laughs>
No na to, co mi dałeś, tą pomarańczową kulkę.
Na co ty łowisz?
Teraz Piotrek się mnie pyta, na co łowię. Na pomarańczową kulkę, którą sam mi dał.
No dobrze, już wiem na to. <laughs> Już wiem na to.
Piotrek z kolejnym leszczyną. Z kolejną leszczyną. Właśnie rozmawiamy z Piotrkiem, że ogólnie łowimy ryby i wyrzucamy od razu do wody. Fajnie by było, jakby Piotrek miał taką siatkę, bo mi nie jest potrzebna. I właśnie Piotrek mówi, że kupi sobie taką siatkę i będzie można potem zobaczyć, ile ryb się złowiło.
Kupuj, kupuj.
A ja mówię, że kupię sobie kołyskę już.
Nie no, nie kupuj jakiś kurwa karpiowy sprzęt w
<laughs> Żartuję sobie.
Kurwa, przecież to nie, to nie jest, to nie jest karpiarstwo.
Żartowałem, ja nie będę kupował. Chyba. Może?
Znaczy kołyska jest dobra, no to...
Jak mi się dzieciak urodzi, to od razu będę.
Ja, ja mam jeszcze...
Co, pakujemy się?
Okej.
No tak, poczekaj jeszcze piętnaście minut.
piętnaście minut i się pakujemy. Piotrek, kilka słów.
Szczerze powiedziawszy, ryby są rybami, zbiorniki są zbiornikami. Zbiorniki no-killo, no-killowe powinny powstawać.
Dobra, mordeczki, kończymy imprezę, pakujemy się.
Zapalamy
Ogólnie wyjazd uważam za udany, ponieważ był bardzo spontaniczny. Nie wziąłem w ogóle nic. Piotrek miał wszystkie przynęty, wszystko było jego. Nawet haczyk mi dał. No moja wędka i fotel, ale to takie tam przynęty.
<laughs> Moja wędka głowa.
Tak. Co, złowiłem osiem albo dziewięć karpi, albo siedem, już nie liczyłem, pogubiłem się. Najmniejszy tam miał chyba z pół kilo, może trochę więcej. Tak to półtora kilo, największy miał dwa i pół. No, fajnie było. Złowiłem jeszcze dwa leszcze, ale małe. Za to Piotrek natrzaskał leszczy, chyba złowił z dwadzieścia pięć leszczy albo koło trzydziestu.
No nie liczyłem. Ale, no ale dwadzieścia pięć może.
No, dwa jazie, dwa liny, więc ja rzucałem dalej i miałem dalej i miałem większe ryby, a Piotrek rzucał trochę bliżej, bo ma delikatniejszy kij i miał mniejsze ryby, ale za to ilościowo miał bardzo dużo. Spiął dwa, spiął dwa karpie jeszcze. Dobra, trzymaj ta się, musimy spakować jeszcze graty. Elo, Piotrek.